Struś to największy ze wszystkich występujących obecnie ptaków na ziemi. Nie ma on zakrzywionego dzioba ani ostrych szponów jak ptaki drapieżne, ale posiada za to długie nogi, wyposażone w tak potężnie umięśnione uda, że jednym kopnięciem może zabić hienę. Struś posiada tylko dwa palce, z których jeden jest mały, a drugi duży, to mało powiedziane, jest potężny, a do tego zakończony wielkim pazurem. Łatwo się domyślić, jak może się skończyć silne kopnięcie takim orężem w brzuch. Strusie to nieloty, co oznacza, że te gigantyczne ptaki swoimi skrzydłami mogą co najwyżej wachlować się w trakcie upału lub wymachiwać nimi podczas tańców godowych, ewentualnie używać ich w trakcie kąpieli piaskowych czy wysiadywania jaj. Dla strusi od skrzydeł znacznie ważniejsze są nogi. Są one u nich tak dobrze rozwinięte, że dzięki nim ptaki te są najszybszymi istotami dwunożnymi biegającymi po ziemi i mogą rozwijać prędkość dochodzącą do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Z prędkością pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę mogą natomiast biec długo, pokonywać długie dystanse i to także w trakcie upału. Zdolność kopania to poboczna funkcja silnych nóg strusia w stosunku do funkcji lokomocyjnej, aczkolwiek także mająca ważne znaczenie i zdecydowanie zwiększająca szanse przetrwania na afrykańskich sawannach. Dlaczego jednak ptaki te zatraciły zdolność lotu? Wiadomo przecież, że strusie wywodzą się od latających przodków. Czy nieskuteczniej byłoby wznieść się w powietrze w obronie przed drapieżnikiem, zamiast kopać go czy uciekać? Pytanie to oczywiście tyczy się wszystkich nielotów świata, na przykład kormoranów z Galapagos, których rachityczne skrzydła budzą wręcz politowanie, bo nie tylko nie ułatwiają im życia, ale nasiąkając wodą wręcz uprzykrzają im życie. Czy także całej masy ptaków z Nowej Zelandii, ze sztandarowym kiwi czy papugą kakapo na czele. Ptaki te żyją jednak w miejscach bardzo ograniczonych w naturalne drapieżniki naziemne. Często prowadzą skryty, nocny tryb życia, szukając pokarmu na ziemi, czy tak jak kormorany galapagoskie w wodzie. Wystarczy chwilę się im przyjrzeć, by zrozumieć, że zdolność lotu jest im zupełnie zbędna. Ze strusiami jest jednak zgoła inaczej. Te żyją pośród najgroźniejszych drapieżników na ziemi – lwów, gepardów, lampartów i całej masy innych stworzeń, które od samego tylko wyklucia się strusi z jaj chcą je pożreć. Wzbić się w powietrze i zostawić to wszystko za sobą to kusząca perspektywa. Być wolnym jak ptak. To wszystko brzmi pięknie, ale należy też pamiętać, że zdolność lotu to także znaczne biologiczne koszta i poważne ograniczenia.
Spójrzmy na dropia olbrzymiego. Jego kuzyn, drop zwyczajny, do niedawna występował licznie także w Polsce. Drop olbrzymi żyje jednak tylko w Afryce. To trochę taki struś w miniaturce. Również żyje on na rozległych sawannach i prowadzi w dużej mierze podobny do strusia tryb życia. Zaniepokojony ucieka na długich nogach, podobnie jak struś. Goniony biegnie jeszcze szybciej i dopiero w ostateczności wzbija się w powietrze, mocno bijąc skrzydłami i unosząc się nisko nad ziemią. Lot często ratuje mu życie, ale ewidentnie także jest dla niego znacznym wysiłkiem. Drop szybko ląduje zaledwie kilkadziesiąt czy najwyżej kilkaset metrów dalej. To jeden z najcięższych ptaków świata zdolnych do lotu. Dropie są tak ciężkie, że nie potrafią latać na długie dystanse. Zdecydowaną większość życia spędzają na ziemi, a ich powietrzne eskapady ograniczają się w zasadzie do podlotów, lotów krótkodystansowych. Drop olbrzymi ewidentnie znajduje się na granicy zdolności swobodnego lotu, balansując ewolucyjnie gdzieś między dużą masą ciała a zdolnością lotu. Nie można mieć wszystkiego, jedno ogranicza drugie. To po prostu wynik biologicznego bilansu zysków i strat. Przed drapieżnikami można bronić się jednak nie tylko wzbijając się w powietrze, ale także szybko uciekając po ziemi lub po prostu rozwijając dużą masę ciała. Gigantyzm automatycznie sprawia, że dane zwierzę znajduje się poza zasięgiem wielu drapieżników. Doskonale obrazuje to przykład słonia, któremu nawet lew często musi schodzić z drogi. Struś poszedł tą właśnie drogą, zatracając zdolność lotu, ale zamiast tego rozwijając masę ciała, szybki bieg, a także mocne kopnięcie. Największe strusie osiągają wagę stu pięćdziesięciu kilogramów i wysokość dwustu siedemdziesięciu centymetrów i są samcami. Samice są nieco mniejsze. Ptaki te żyją w grupach od kilku do kilkudziesięciu osobników, a w okresach godowych dzielą się na haremy składające się z jednego samca i kilku samic. Samce w tym czasie wydają specyficzne basowe odgłosy. Obwieszczają w ten sposób swoje roszczenia do rewiru oraz znajdujących się w nim samic. Jako że strusie są największymi ptakami na ziemi, nie powinien dziwić fakt, że składają też największe ze wszystkich ptaków gigantyczne jaja. Jajecznica z takiego jaja może wyżywić niemal pół wioski, jest bowiem odpowiednikiem jajecznicy z około trzydziestu kurzych jaj. Jeżeli jednak wziąć pod uwagę stosunek masy ciała samicy do masy zniesionego przez nią jaja, to strusie wypadają blado, bardzo blado, dokładnie odwrotnie niż wcześniej. Na tle innych ptaków składają najmniejsze w stosunku do dorosłego ptaka jaja.
Strusie jajo waży około półtora kilograma, co dla samicy ważącej sto kilogramów stanowi jedynie półtora procenta masy jej ciała. Najcięższe natomiast jaja w stosunku do masy ciała składa kiwi. W jego przypadku pojedyncze jajo stanowi nawet dwadzieścia pięć procent masy ciała samicy. Strusie, w przeciwieństwie do kiwi, składają jednak bardzo wiele jaj. Dodatkowo w jednym gnieździe jaja składa po kilka samic z haremu dominującego w danym rewirze samca. A ich wysiadywaniem zajmuje się samiec z tylko jedną główną samicą. Co ciekawe, samica ta potrafi odróżnić własne jaja od jaj innych samic, co często wykorzystuje, wyrzucając z gniazda niektóre jaja słabszych samic. Wysiadywaniem jaj zajmuje się zatem dominująca para z haremu. W dzień jaja wysiaduje samica. Jej ubarwienie jest szare i stanowi lepszy kamuflaż za dnia na szarym piasku. W nocy natomiast jaja wysiaduje samiec, którego pióra są czarne i niewidoczne w nocnym mroku. Ma to istotne znaczenie, gdyż gniazda strusi znajdują się na ziemi i nie są specjalnie ukryte. Oprócz tego rodzice stosują także inną, sprytną strategię obronną gniazda, polegającą na udawaniu rannego, co ma odciągnąć drapieżnika jak najdalej od gniazda. Młode wykluwają się już od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu dni po złożeniu jaj, co jak na tak wielkie jaja stanowi bardzo szybki rozwój zarodków. Krótka inkubacja to także strategia obronna. Jaja w gnieździe na ziemi są wystawione na pastwę losu, a zatem im krócej się w nim znajdują, tym większe mają szanse, by przetrwać. Strusie to zagniazdowniki. Po wykluciu pisklęta szybko opuszczają gniazdo, by podążać za rodzicami. Będąc na safari w parku Krugera, miałem okazję na własne oczy widzieć, a także sfilmować strusie z młodymi. To te właśnie ujęcia. Przez dłuższą chwilę filmowaliśmy z jeepa dorosłe ptaki, zupełnie nie dostrzegając młodych uwijających się pod ich nogami. Potwierdza to tylko wysoką skuteczność doskonałego kamuflażu piskląt w naturalnym środowisku. Druga rzecz, która zwraca uwagę, gdy już je się dostrzeże, to fakt ich niewielkiego wzrostu w stosunku do wzrostu rodziców. Trudno, żeby było inaczej, skoro strusie jaja są najmniejsze ze wszystkich ptaków w stosunku do rozmiaru ciała rodziców, to podobnie powinno być z pisklętami. Strusie żywią się głównie nasionami, liśćmi krzewów, trawą, kwiatami, owocami. Pożerają także małe owady oraz drobne zwierzęta żyjące w trawie. Oprócz pokarmu połykają także liczne kamyki, których objętość może stanowić nawet czterdzieści pięć procent całej objętości żołądka.
Służą one do rozdrabniania pokarmu, mielą go niczym żarna i zwane są gastrolitami. Strusie bowiem, tak jak i inne ptaki, nie posiadają zębów, którymi mogłyby rozcierać pokarm na papkę. Wiele ptaków połyka więc gastrolity, a to samo robiły także roślinożerne dinozaury. Za posiadaczy najdoskonalszego wzroku powszechnie uważa się sokoły. Co ciekawe, strusie śmiało mogą konkurować z sokołami, a być może nawet są lepsze od sokołów pod tym względem. Mają potężne gałki oczne, większe nawet od własnego mózgu. Doskonały wzrok to kolejna z adaptacji, która ma rekompensować strusiom utratę zdolności latania. Skoro nie możesz wzbić się w powietrze w obliczu nadciągającego niebezpieczeństwa, musisz ulepszyć swój system ostrzegania. Strusie widzą na odległość pięciu kilometrów. Kiedy dostrzegą drapieżnika, są praktycznie nie do schwytania. Jedynym zatem skutecznym sposobem polowania na nie jest atak z zasadzki, z wykorzystaniem elementów krajobrazu, takich jak drzewa i krzewy. Dorosłe strusie są bardzo trudnym celem dla drapieżników i dlatego rzadko są wybierane jako cel. Z powaleniem tego ogromnego ptaka radzą sobie najczęściej jedynie grupy współpracujących drapieżników. Młode strusie natomiast bardzo często padają łupem licznych drapieżników i to pomimo parasola ochronnego, jaki roztaczają nad nimi rodzice. Śmiertelność młodych wynosi dziewięćdziesiąt procent i największa jest w pierwszym roku życia. Jednak gdy młode przeżyją już ten trudny okres, podrosną, zbudują masę, ich szanse przeżycia gwałtownie rosną. Duży może więcej. Strusie należą do najdłużej żyjących ptaków na ziemi. W niewoli najstarszy struś osiągnął niemal sześćdziesiąt trzy lata. Jako że strusie łatwo rozmnażają się w niewoli, nie są specjalnie wymagające, a do tego mają smaczne mięso i składają równie smaczne, wielkie jaja, chętnie są hodowane na fermach na całym świecie, w tym także w Polsce. Strusie od wieków nie tylko trzymano w niewoli i hodowano w celach konsumpcyjnych, ale także i ujeżdżano. Pierwsze wzmianki o jeździe na strusiach pochodzą jeszcze ze starożytności. Trudno tu jednak mówić o względach praktycznych, bo struś to słaby środek lokomocji. Chodzi tu głównie o względy sportowe i rozrywkowe.
And here we go for the Ostrich Derby.
W wielu miejscach na świecie do dziś organizowane są wszelkiego rodzaju wyścigi w jeździe na strusiach, a nawet wyścigi strusich zaprzęgów.
And they're off. Cans Don't Sing from between horses for the lead. Where's the Rick on the
W wielu miejscach przejażdżka na strusiu to także atrakcja turystyczna. Czy jednak etyczna? Dopuszczalna waga jeźdźca to zazwyczaj osiemdziesiąt kilogramów, ale nawet i taki ciężar na grzbiecie to dla strusia zapewne znaczny wysiłek.
Na koniec została najważniejsza, zapewne najbardziej was nurtująca kwestia dotycząca strusi. Czy strusie rzeczywiście chowają głowę w piasek? Odpowiedź brzmi tak, ale tylko w kreskówkach i bajkach. W rzeczywistości często widywane są z głową nisko przy ziemi podczas połykania kamieni, nasion czy po prostu podczas żerowania w trawie, co z odległości może wyglądać, jakby właśnie strusie miały głowę schowaną w piasku. Tak zapewne powstał ten mit, którego korzenie sięgają jeszcze starożytności. Choć kto wie, może i istniał kiedyś struś, który chował się w ten sposób. Jedno jest jednak pewne, nie przetrwał selekcji naturalnej. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!